O, jak policja, to uciekamy. <laughs> O, zobacz, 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 ale jajca.
O kurwa, człowieku, zobacz.
O Jezu! Wylaz? On tam jest?
Ale on chyba ledwie w ogóle. <laughs>
Robię zdjęcie?
Film kręcę.
O kurwa, będzie nie...
Atrakcje, atrakcje.
Drogi będzie.
<laughs> Zaawansowany, zaawansowany.
Bez kierowcy jest.
Pa, motor jakiś.
<laughs> Kręcę, kręcę, kurwa. Ten ma automatycznego pilota. <laughs>
Fajnie.
Kurkowany.
Już, tylko patrzę na
Patyk, ale ja mam zjebany aparat. Ostrość mi gubi, wiesz?
<laughs> Ty jesteś zajebany, a nie?
Ale to aparat czy ty gubisz ostro?
Zajebany.
Nie, no ja ostrości nie ruszam. Auto jest i zjebane coś, bo łapie.
Nawet nie wiem.